Cześć, tu Valencianistas z AppGallery. Czy zastanawiałeś się nad tym, które wyzwania helikoptera dadzą Ci najwięcej części? O tym będzie dzisiejsze wideo, ale zanim zaczniemy, chcę przypomnieć Ci o trwającej do końca października kampanii AppGallery Polska, w której za zakupy paczek w State of Survival otrzymasz specjalne coinsy, a coinsy wymienisz na prawdziwe nagrody, które AppGallery Polska wyśle Tobie całkowicie za darmo. To podwójna korzyść, ponieważ po pierwsze wzmacniasz się w swojej ulubionej grze, jaką jest State of Survival, a po drugie Huawei nagrodzi Cię słuchawkami, zegarkami, tabletami, telefonami czy monitorami. To jedna z najlepszych promocji od AppGallery, która jest powiązana ze State of Survival. A teraz wróćmy do sedna dzisiejszego filmu. Jeśli pamiętasz mój pierwszy film dotyczący wyzwań helikoptera, mówiłem w nim o tym, że nie ma sensu używać darmowych raid pass'ów w misjach poniżej setnego poziomu. Logika każe wskazywać, że im wyższy poziom wyzwania, tym lepsze nagrody. I tak jest, ale tylko do pewnego poziomu. Proszę zwróć uwagę, że poziom 266 da Tobie aż 68 części superstopu aluminium oraz 4 części powłoki specjalnej farby. Zaś kolejny główny poziom, czyli 270, daje tylko 48 części stopu superaluminium, za to 6 wiader powłoki specjalnej farby. O ile wiadra z farbą są nam potrzebne, o tyle superstop aluminium jest potrzebny w znacznie, ale to znacznie większej ilości. I większość graczy free-to-play oraz low spender będzie potrzebowało właśnie superstopu aluminium, a nie wiadra z powłoką specjalną. Być może w okolicach 400 poziomu zauważymy nadgonienie ilości części superstopu aluminium, ale w tym momencie film jest nagrywany w fazie wydarzenia, w której nie jest dostępny jeszcze nawet poziom 300. Nie ma obecnie lepszego numeru wyzwania pod względem dostępności do darmowych części helikoptera niż właśnie poziom 266. Zapamiętaj go i nie marnuj codziennych raid passów na inne numery wyzwania. A jeśli jesteś w państwie, które jeszcze nie dotarło do tego poziomu wyzwania, to zachowuj swoje raid passy i zużyj je dopiero wtedy, kiedy odblokujesz poziom 266. To najlepsza inwestycja, nie tylko dla graczy free to play, ale dla wszystkich graczy. Poziom 266 daje aż 20 sztuk superstopu aluminium więcej niż poziom 270. Zużywając 5 raid passów dziennie zyskujemy 100 sztuk superstopu aluminium więcej niż gdybyśmy używali raid passów na poziomie 270. Ta mała sztuczka pozwoli Wam szybciej osiągnąć wymarzony poziom helikoptera, a co za tym idzie, zwiększy się poziom Waszej zabawy. Jeśli podobają Ci się takie ciekawostki, to wpadaj częściej. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.